Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was wszystkich na moim kanale. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy drapanie całej paczki szczęśliwych linii. Mamy kolejne 20 sztuk, czyli od numerku 21 do numerku 40. Co wydrapaliśmy w zeszłych zdrapkach, można zobaczyć w odcinku poprzednim. Natomiast dzisiaj przygotowałam się i zdrapałam tutaj połowę symboli, żeby to nam szybciej poszło, bo ostatni filmik zajął godzinę. To jest dość dużo. Ustawię tylko tak kamerę i możemy zaczynać. Pierwsza zdrapka o numerze 21 to jest pewniaczek, ponieważ mamy tutaj już dwie linii. Ciekawe, czy coś jeszcze sobie tutaj dorzucimy. Sprawdźmy. Mamy klucz, słoń, słoników nie ma, słońce, słoneczko jest, trefl jest, biedronka też tutaj jest jedna, arbuz, arbuzików nie ma, korona, korony też nie widzę, truskawka, truskawka tutaj jest na górze, dalej mamy pik, jest pik, sakwa, jest sakwa i ostatni to diament, który nam dorzuca trzecią linię. No i sprawdzamy. A mamy 3 złote, tutaj mamy 3 złote i tutaj mamy 3 złote, czyli mamy 9 złotych. S, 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 wszystko się zgadza. I zdrapeczka o numerze 21. Sprawdzamy kolejną. 22. Mamy biedronkę. Nie mamy. Trefl. 1. Tutaj drugi. Dalej mamy wiśnię.
Jeszcze jedne. Kolejne to jest gruszka. Gruszka jest. Kości są. Pik nie ma. Banan jest. Ananas. Nie ma ananasów. Księżyc jest. Arbuz nie ma. No i złoto. Coś nam dorzuca, nic nam nie dorzuca, czyli ta jest pusta. NAS, tak jest. Następnie numerek 23. Mamy dzwonek. 3 dzwonki. Następnie mamy koronę. Korona. Kolejna. Krabik. Krabików nie ma. Banan. Jest banan. Księżyc jest. Tref jest. Gwiazda nie ma. Cytryna jest. Zobaczcie, tworzy nam się tutaj na górze linia. Dalej sakwa. No, nie ma. Biedronka i podkowa. Nic nam nie dorzuca. Tutaj kwiatek, arbuz, serce. Serce było niezdrapane. Gruszki też nie było. Dobra, sprawdzamy. Tutaj mamy zwrocik 3 złote. D, D, D. Czyli zdrapko numerze 23 też było z wygraną. Sprawdzamy dalej. Dalej mamy numer 24. Co tu mamy? Mamy kości. Dalej jest gwiazdka.
Jedna. Korona. Też jedna. Serduszko. Serduszka dwa. Podkowa. Tu i tu. Pomarańcza. Jedna. Arbuz. Diament. Pik. Nie ma. Winogrono. I ostatnie to jest truskawka. Nic nam nie dorzuca. Ta jest pusta. WDS. No, na razie jest 2 na 2. Sprawdźmy dalej. Mamy numer 25. Mamy ananas i słońce. Słońce jest. Ananas też. Kolejne. Złoto i gruszka. No nie widzę złota. Gruszki też nie ma. Dobra, sprawdźmy dalej. Mamy wiśnie i truskawkę. Wiśnie są drugie, truskawki nie ma. Dalej mamy kwiatek i księżyc. <clears throat> To jest kwiatek. Księżyca nie ma. Kości i trefl. Kości są, trefl jest, tutaj kości, jeszcze trefl. No i ostatnie to jest banan, czyli ta zdrapeczka też jest pusta. NSD. Kolejna zdrapka o numerze 26. Mamy pomarańcze.
Kości. Kości nie ma. Klucz. Klucza nie ma. Ananas na górze. Złoto nie ma. Cytryna. <clears throat> Dwie cytryny. Banan. Tu. Arbuz. Śliwka. Śliwki nie ma. Sakwa. I ostatni to jest korona, której też nie mamy, czyli ta zdrapka też jest pusta. I QS. Lecimy z numerkiem 27. Gwiazda. Jedna i druga. Krab. Tu. Podkowa. Nie ma. Śliwka. Tutaj. Ananas. Jeden i drugi. Garnek tu na górze. Wiśnie. Wiśni nie ma. Kwiat. Kwiatków nie ma. Pomarańcza. Pomarańcza jest. Korona. I ostatnie to jest pik. No, nic nam nie dorzuca. Dobra. Ta też jest pusta. Q, N, A. Sprawdzamy dalej. Numerek 28. Słońce. Gwiazda. Kolejna. Trefl. Tu i tutaj. Księżyc. Tu.
Krab. Tutaj dwa kraby. Złoto. Złota nie ma. Cytryna. Cytryny nie ma. Kwiat. Kwiatek jest. Garnek. Garnek jest. Ananas był. No i ostatni to jest banan. I ta też jest pustaczek. SAQ. Dobra, sprawdźmy kolejną. To jest numer 29. Na razie mamy tylko dwie wygrane. Dobra, gwiazda i banan. Banan, gwiazda. Arbuz i słońce. Arbuz, arbuzy, słońce, truskawka. Truskawki nie ma. Diament jest. Kwiat nie ma. Kości są. Tęcza jest. Dzwon jest. I ostatnie to jest podkowa, której nie mamy. Czyli ta też jest pusta. No dobra, sprawdzamy 30. zdrapkę. Mam tęczę, sakwę, ananas, diament, pik, truskawka, korona. Korony nie ma. O, tu była truskawka jeszcze. Korony nie ma. Garnek Jest. Cytryna. Nie ma. Serce. Serce jest. No i ostatnie to jest słońce. Słońce daje nam tutaj lilię. Dzwonku, arbuza, biedronki nie było. Pomarańczy, winogrona też nie widzę. Dobrze, sprawdzamy. Tutaj mamy 3 złote zwrociku, czyli DDD. No słuchajcie, na 10 zdrapek na razie mamy 3 wygrane, z tym jedną potrójną, 9 zł. Sprawdzamy dalej. Kolejne 10. Pierwsze to jest numerek 31. Mamy trefl. Nie ma. Biedronka. Jest. Pomarańcza. Kwiat. Śliwka. Pik. Złoto. Słońce. Banan. Truskawka. I ostatnie gwiazda. Gwiazd nie mamy, czyli zdrapka pusta. NWI. Sprawdzamy numerek 32. <clears throat> Trefl i serce. Trefl, tu serce, dublet, kości i krab. Kości są. Garnek i wiśnie. Jest garnek. Wiśni nie ma. Podkowa i banan. Tutaj są banany. Podkowa, arbuz i gruszka. Jest gruszka, arbuz, Gruszka, arbuz i ostatnie to jest gwiazda. Znowu gwiazdy nie ma, czyli ta też jest pusta. S, A, Q, S, A. Następny numerek 33. Mamy słonia. <clears throat> Garnek. Garnku nie mam. Gruszka. Gruszka jest jedna. Księżyc. Biedronka. Nie ma. Złoto. Jedno. Dzwon. Nie ma. Arbuz. 1. Serce. Tu. Słońce. Nie ma. Kości. Tu i tu. I też jest puste. W, N, W, D, W. Kolejny numerek 34. Mamy serce i gwiazdę. Serce, <clears throat> gwiazda, banan i trefl. <clears throat> Trefl, albo gwiazda, banan, <clears throat> dzwon i jabłko. Dzwon, jabłko, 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 pik, tęcza. Nie ma. Kości i biedronka. Biedronka, kości, biedronka i ostatnie to jest podkowa, której nie mamy, czyli ta też jest pusta. Nawet trzecia literka się nie pokazuje. A, D i Q. Numerek 35. Winogrona i kwiat. Kwiat. Winogrono.
Sakwa, korona. Sakwa. Sakwa. Jabłko i księżyc. Jabłko, tu jabłko. Kolejne. Księżycu nie ma. Arbuz i pomarańcza. Arbuz. Pomarańczy nie ma. Cytryna i dzwon. Cytrynka jest. Dzwonku nie ma. I ostatnie to jest kluczyk. I ta zdrapka też jest pusta. D i Q. Numerek 36. Garnek i gruszka. Garnek, garnek. Gruszki nie ma. Kwiat i kości. Kwiatek, kwiatek, kwiatek. Kości nie ma. Podkowa i pomarańcza. Pomarańcza, pomarańcza, podkowy nie ma. Biedronka i jabłko. Jabłko, biedronka, dublet, arbuz, korona, arbuz, korona. Korona daje nam linię tutaj. I ostatnie to jest sakwa. Sakwy nie mamy. Tutaj mamy 3 złote. D, D, D. Czwarta wygrana się dorzuciła. Dobra, sprawdzamy tą zdrapkę. Numer 37. Cytryna i tęcza. Tęcza. Cytryny nie ma. Księżyc i korona. Nie ma. Garnek i sakwa. Garnek. Tu. I tutaj sakwy nie ma. Banan, ananas. Dublet. Tu ananas, tu banan. Klucz i złoto. Kluczyk. I ostatnie to trefl.
Nic nam nie dorzuca. Dobra, to też jest pusta. Numerek 38. Pik i trefl. Słońce i ananas. Słońce. Ananasów nie ma. Złoto i śliwka. Złoto. Śliwki nie ma. Słoń i serce. Jest serce. Kolejny jest słonik. Wiśnie i klucz. Wiśnie. Klucza nie ma. I ostatni to jest księżyc. No, nic nam nie dorzuca. Też jest pusta. Dobra, zostały nam dwie. 39. Trefl i cytryna. Jest trefl. Jest cytryna. Diament i krab. Krabik jest. Diamentów nie ma. Sakwa i podkowa. Podkowa, sakwa, podkowa, podkowa. Arbuz, serce. Arbuz. O, sakwa była. Arbuz, serce. Słonik tu. Tu. Słońce. I ostatnie pomarańcza. No, niestety nic nam nie dorzuciła. A, D, N, A, D. No i sprawdzamy ostatnią zdrapkę z kolejnej 40. To jest numer 40. Korona i tęcza. Jest tęcza. Korony nie mamy. Słoń i pik. No nie ma. O, jest pik. Słonia nie ma. Banan i kości. Słońce. Cytryna.
Złoto. Śliwka nie ma. No i jest księżyc, który też nam nic nie dorzuca niestety. WAD. Tak jest. Dobrze, kochani. To podsumowując, dzisiaj z 20 zdrapek mamy 4 wygrane, w tym jedną potrójną, czyli wygrały tutaj u nas zdrapki o numerze 21, numer 23, numer 36 i 30. 30 i 36. No czyli widzicie, jaka jest rozbieżność pomiędzy liczbami. Dobrze. Zostało nam jeszcze 60 zdrapek. Jeszcze 3 odcinki przed nami. Dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia.